Bez fajerwerków zaczyna się nowy rok liturgiczny. I my wchodzimy w ten rok poprzez Adwent. Adwent znaczy oczekiwanie. Chrześcijanin to jest człowiek, który oczekuje. Na coś oczekuje, na kogoś oczekuje. Ktoś powiedział, ja już na nic nie oczekuję. Zawiodłem się na życiu. To źle, bo w tobie wszystko wygasło. Chrześcijanin to człowiek nadziei, ten, który wszystkiego oczekuje od Pana Boga. Po sobie może niewiele oczekujesz, znasz siebie, znasz swoje słabości, ale może nie bardzo znasz te swoje plusy, które Bóg złożył w twoim sercu, te wartości. A przecież to się liczy najbardziej. Jak patrzymy na jakiś obraz, to nie tylko patrzymy na ślady korników czy jakąś plamę, ale na piękno tego obrazu. To się liczy. I Bóg na nowo chce w nas obraz Boga odnowić. Na nowo, żeby zajaśniał. Żebyś wiedział, kim jesteś. Bo to jest bardzo ważne, żeby człowiek wiedział, kim jest, czy jest mężczyzną, czy jest kobietą, żeby miał jakąś świadomość, poczucie tożsamości. No i kim jestem pod względem duchowym, że jestem uczniem Jezusa, że należę do Chrystusa, że od Niego się wszystkiego spodziewam i na Niego oczekuję. On jest podstawą mojej nadziei. Kiedy byłem młodziutkim księdzem, wiele lat temu, mam 53 lata kapłaństwa, to zaczynałem naukę właśnie w Adwent do dzieci. No, to były inne czasy. Cały kościół wypełniony dziećmi. No i ja próbuję z nimi rozmawiać na temat wiary i pytam się, dzieci kochane, na kogo wy oczekujecie? A tu cały kościół, ten młody, ten dziecięcy odpowiada, na świętego Mikołaja. I w ten sposób mi dzieciaki popsuły kazanie, bo musiałem bardzo się gimnastykować, żeby powiedzieć, no tak, na świętego Mikołaja czekamy, niedługo będzie jego uroczystość. Ale zwłaszcza czekamy na Zbawiciela, czekamy na Jezusa Chrystusa. I musimy mieć my, dorośli, świadomość, na kogo my czekamy.
Kto puka do naszych drzwi, choćby przez te rekolekcje, do drzwi naszego serca, <clears throat> to Jezus Chrystus, Książę Pokoju. W liturgii Adwentu my będziemy patrzyli na to, jak coraz bardziej jaśnieje ta postać Jezusa Chrystusa, na różne sposoby przedstawiana przez proroków. Izajasz 800 lat przed narodzeniem Chrystusa przedstawia nam Jego, kim będzie ten, który przyjdzie, żeby ogłosić ludziom pokój, żeby przynieść pokój. On będzie księciem pokoju. Dzisiaj było powiedziane w tym pierwszym czytaniu z Izajasza proroka, że znakiem przychodzącego Mesjasza będzie pokój. On będzie rozjemcą pomiędzy ludźmi. Wyda wyrok dla licznych narodów. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza. Nie będzie więcej zaprawiać się do wojny. To jest znak przychodzącego Mesjasza. Pokój. On jest księciem pokoju. Nasze słowo pokój jest takie bezbarwne i oznacza tylko może brak wojny, ale biblijne słowo szalom jest pełne treści. Ten biblijny pokój to jest wszystko, czego my możemy się spodziewać, czego my pragniemy w głębi serca, czego my oczekujemy. Bóg te nasze pragnienia zaspokaja i przynosi pokój naszym sercom. No nie na darmo w noc Bożego Narodzenia aniołowie nad stajenką betlejemską śpiewali: pokój ludziom dobrej woli. Pokój ludziom. I tak Chrystus się przedstawiał, przychodzący do nas jako książę pokoju, jako ten, który przynosi pokój. Który przynosi pokój, ale jak potem Jezus powie, inny pokój. Nie jak wam świat daje. Ja wam daję. To jest pokój nie tylko zewnętrzny, ale pokój wewnętrzny, pokój głębi, ten, którego najbardziej pragniemy. Bo niespokojne jest serce ludzkie, mówi święty Augustyn. I ty i ja tego doświadczamy. Ile niepokoju, ile lęku w naszych istnieniach, w naszym życiu, ile niepokoju w tym wszystkim, o czym mówił święty Paweł, w tych hulankach, pijatykach, rozpuście, wyuzdaniu, w kłótni i w zazdrości. Ile tam jest niepokoju w grzechu, ile tam jest męki. Tego też doświadczają ludzie.
Że szatan jest oszustem, tak mówi o nim Chrystus. On jest kłamcą od początku, ojcem wszelkiego kłamstwa. Obiecuje to, obiecuje tamto, tak ci się będzie powodzić, taka będziesz szczęśliwa, tak się wszystko przed tobą otworzy. Nieprawda. My wiemy, jak grzech nas oszukuje. I dlatego Jezus, który przychodzi, na którego przyjście my wychodzimy, chce przynieść twojej duszy pokój. Pokój prawdziwy. To już niedługo w środkach przekazu będzie to jakoś zaznaczone, że harcerze z Betlejem, z miasta pokoju, z miejsca narodzin Jezusa Zbawiciela, Księcia pokoju, wezmą światełko betlejemskie i rozniosą je po całym świecie. I ono dotrze do Polski, i dotrze do Belwederu, i dotrze do różnych instytucji. Światełko betlejemskiego pokoju. Ale czy to tylko ma być zewnętrzna jakaś sprawa? Czy to jest znak czegoś bardzo głębokiego i wewnętrznego? Żebyś ty, żebym ja, żeby każdy na tym świecie otworzył się na to betlejemskie światło pokoju. Żeby Chrystus mógł przynieść ukojenie twojej duszy. Niespokojne serce, żeby zaznało tego pokoju, który jest wtedy, gdy przychodzi Jezus. To wtedy wszystko się uspokaja. Choćby na tej zasadzie, że Bóg jest na pierwszym miejscu. Jeżeli On jest ten, który jest pierwszy z natury, we wszystkim pierwszy, jeżeli On jest na pierwszym miejscu, to wtedy wszystko się uładza, układa we właściwych proporcjach. A jeżeli Bóg stoi na ostatnim miejscu, tak go postawiliśmy my w swoim życiu, to wtedy się wszystko wywraca, wtedy wszystko się kotłuje i niespokojne ciągle i dalej serce człowieka. Przynosi Chrystus pokój głębi i zaprasza do swojego królestwa pokoju. Królestwo sprawiedliwości, pokoju, życia, łaski, miłości, wszystkiego tego, na co człowiek oczekuje. I do nas należy to, żebyśmy my odczytali te drogi do Bożego pokoju. W Ewangelii jest ta scena wstrząsająca, kiedy Chrystus już wobec zbliżającej się swojej męki Przychodząc do Jerozolimy, zobaczył świątynię jerozolimską, taką piękną, taką wspaniałą, ozdobioną różnymi darami, w której rozbrzmiewała modlitwa. I zachwycają się: zobacz, Panie, jaka piękna świątynia. A Jezus wtedy, prawdopodobnie z Góry Oliwnej, bo stamtąd tę świątynię najlepiej było widać, spojrzał jeszcze raz i zapłakał. I to wydarzenie powinno nam wiele mówić. Jezus płacze nad świątynią. Dlaczego? Bo nie zostanie z ciebie kamień na kamieniu, bo się wszystko z ciebie rozsypie, boś nie poznało Jeruzalem, co jest ku twojemu pokojowi. Nie poznałeś Jerozolimo, co jest ku twojemu pokojowi. A ty, uczeń Jezusa, uczennica Jezusa, czy poznałeś, czy poznałaś, co jest ku twojemu pokojowi? Czy poznałeś to? Jakie są drogi pokoju? Drogi pokoju to jest odrzucenie miecza, odrzucenie przemocy, odrzucenie walki jako stylu życia, podjęcie dialogu, otwarcie serca, życzliwość, zrozumienie to są drogi dialogu. Jak bardzo by było trzeba, żebyśmy my te drogi pokoju poznawali. My, którzy walczymy o głupstwa w domu, w rodzinie. Pamiętam, jak byłem na takim filmie, przepraszam, na sztuce w Teatrze Ateneum, bo sobie pomyślałem, no już dawno nie byłem w teatrze, muszę to nadrobić i poszedłem tak na chybił, trafił na pierwszą lepszą sztukę. Okazało się, że bardzo taką ciekawą, dającą wiele do myślenia. Sztuka miała tytuł Dom Wariatów. Główną rolę grał pan Holoubek, dobra obsada aktorów. No i kurtyna się odsłania, widzimy rodzinę, ojciec starzejący się, matka, dwóch dorosłych synów i zaczyna się. Jak on mówi, że to było, coś sobie tam przypominają, w 1912 roku, ona mówi, nie, nie, to było w 30 roku. Jak ona postawiła samowar tak, on mówi, nie, to tak ma stać. I zaczyna się dom wariatów. Sprzeczanie się i walka o głupstwa.
I tak można całe życie. O to, o tamto, nie zabraknie wam tematu. Ale po co? Po co ze swojej rodziny, ze swojego życia uczynić dom wariatów? I dlatego poznawać trzeba te drogi pokoju, drogi uzgadniania pewnych spraw, drogi wspólnego szukania, drogi dialogu. Drogi pokoju to jest poznanie właściwych metod, które trzeba w życiu zastosować. Nigdy jeden przeciw drugiemu. Tak nas pouczał Jan Paweł II, gdy był tu nad polskim morzem. Nigdy jeden przeciw drugiemu. Nigdy. Ani w rodzinie, ani w narodzie, ani w kościele. Solidarność, mówił nam, i tego nas uczy. To są drogi pokoju. Jaką bronią mamy walczyć? Ciekawe, że w Ewangelii Jezus mówi, nie sprzeciwiajcie się złu. Jak to nie sprzeciwiać się? Przecież ono mnie denerwuje. Przecież ja muszę walczyć ze złem. Musisz? Naprawdę? W imię czego? I co wyniknie z tej walki ze złem? Z walenia w zło nie powstaje dobro. Rozumiesz mnie? Inna metoda. Jaka? Przypomniał nam ją błogosławiony ksiądz Jerzy. Niedawno Polska przeżywała, przynajmniej przez telewizory, wspaniały pogrzeb jego matki. On nas uczył, a wyczytał to z Ewangelii. Zło zwyciężać dobrem. To jest metoda, która prowadzi do pokoju. Nie oko za oko, ząb za ząb, jak ty mnie tak, to ja tobie tak. I wygrywamy jeden przeciw drugiemu. I przegrywamy szczęście. Zło zwyciężać dobrem. Tylko tak, tylko ta metoda. I wtedy to prowadzi do pokoju. I wreszcie droga, która prowadzi do pokoju, to droga przebaczenia. Nieraz tak doprowadziliśmy jakby do końca te motywy, dlaczego nie mogę przebaczyć temu drugiemu człowiekowi. A przecież przebaczenie jest czymś tak wspaniałym. To jest gest boski. I ty możesz wziąć udział w tym geście boskim. Nie zamykaj serca przed przebaczeniem. Bo wtedy jak nie przebaczasz, wtedy nie masz racji. Wtedy przegrywasz. Ja nie zapomnę, jak Parę lat temu wołano mnie do Pabianic, tam mieszkali moi przyjaciele. Proszę księdza, niech ksiądz przyjedzie, bo nasza matka umiera. I matka córce nie mogła przebaczyć. Nie chodziło o wielkie zbrodnie, o takie sprawy zwyczajne między ludźmi. Jadę do Pabianic, modlę się, jak może nigdy. Boże, przemień serce tej kobiety. Potem siadam u jej łoża, rozmawiamy i tyle argumentów daję. I mówię, przekonuję, nie, ja nie przebaczę. Umarła przy mnie bez przebaczenia. Jakoś zapachniało piekłem. Nie wiem, Bóg jest miłosierny, ale to była dla mnie taka jakaś sytuacja, która wskazywała, nie tak, nie tak. Przegrywasz wtedy. Możesz przegrać życie, nie przebaczając, i nigdy nie uzyskasz tego pokoju, który może w twoim sercu zamieszkać przez przebaczenie. Jakiś wspaniały przykład pani Eleni, zamordowano jej jedyną córkę. Znamy jej piękny głos, znamy tę historię. I przyszli ludzie z towarzystwa tych, którzy nigdy nie przebaczają. Nie wiedziałem, że jest takie towarzystwo. I powiedzieli, to pani się do nas zapisuje. Dlaczego? Dlaczego mam się do was zapisać? Bo zamordowano pani córkę. Krótko pomyślała i odpowiedź miała bardzo zdecydowaną. Nie, ja się do was nie zapiszę. Bo po pierwsze jestem chrześcijanką, a Chrystus uczył inaczej, a po drugie, gdybym nie przebaczyła, to bym bez przerwy obmyślała zemstę, a ja nie chcę tak żyć. Dlatego pani Eleni otrzymała medal świętej Rity, tej świętej, która też mordercom swoich najbliższych przebaczyła. To jest droga do pokoju. To jest droga do uspokojenia swojego życia i odnalezienia największych wartości. Tą drogą mamy iść. I po to są rekolekcje, siostro, bracie, żebyś ty odnalazł, żebyś ty odnalazła pokój głębi, pokój serca, pokój czystego sumienia. Idź w pokoju, tak powie ci kapłan, jeżeli zdobędziesz się na skruchę, jeżeli przyjdziesz z wiarą do Jezusa przebaczającego, w imieniu Jezusa, ksiądz ci powie, idź w pokoju, a już więcej nie grzesz. I my znamy tę sytuację, co się stanie w sercu człowieka, któremu przebaczono.
Jak nieraz nawet mężczyźnie trudno powstrzymać łzy. Jak to przenika nas i przemienia wewnętrznie. Żeś mi darował, żeś mi przebaczył, żeś mi zaufał na nowo, żeś przede mną otworzył nowe życie. I z serca ludzkiego potem ten pokój może się znaleźć w rodzinie, w świecie. Skąd się znajdzie, jeżeli ty zamkniesz swoje serce przed tym pokojem, który daje Chrystus? Chrześcijanin ma być człowiekiem pokoju. Jaka piękna jest ta modlitwa świętego Franciszka. Asyż to w ogóle miejsce, gdzie te zjazdy pokojowe za Jana Pawła II, za Benedykta się odbywały. Miejsce pokoju szczególnego. Święty Franciszek mówi, prosi, uczyń mnie narzędziem swojego pokoju, Boże. To nie tylko, że ma we mnie być pokój, ale ja mam się stać narzędziem pokoju. Tam, gdzie jest nienawiść, ucz mnie, jak wprowadzać miłość. Tam, gdzie jest smutek, ucz mnie, jak wprowadzać radość. Tam, gdzie jest zwątpienie, ucz mnie, Boże, jak wprowadzać ufność. Żebym był człowiekiem pokoju, znakiem Bożego pokoju, znakiem Mesjasza przychodzącego, znakiem Chrystusa, Księcia pokoju. Jeżeli ten pokój odzyskujemy, to wtedy jesteśmy już gotowi na spotkanie z Panem. Adwent nam to też przypomina. Jestem gotów na sąd Boży, tak mówiono przedstawiciele różnych stanów w dawnej Polsce, zapalając kolejne świece przy ołtarzu na roratach. Jestem gotów na sąd Boży. Przykład tego dał nam Jan XXIII, który razem z Janem Pawłem II będzie kanonizowany. Ja pamiętam, jak on odchodził na oczach całego świata. I wszyscy, komuniści, niekomuniści, troszczyli się o jego zdrowie i płakali przed telewizorami czy na placu Świętego Piotra. A Jan XXIII mówił: jestem gotów. Walizki moje są spakowane. Mogę odejść na drugi brzeg. W takim pokoju odchodzi człowiek, który żyje dla Chrystusa. W takim pokoju odchodzi człowiek, który poznał drogi pokoju i chce się tym darem pokoju dzielić, jak opłatkiem, jak chlebem z innymi. Czym my się możemy podzielić?
Jakim dobrem największym? Jak nie właśnie tym pokojem, który mamy w sercu, pokojem, z którym przyszedł do nas Chrystus, którym On się z nami podzielił. Napisałem kiedyś kolendę, nie będę jej tu śpiewał, może nie ten czas, nie ten głos, ale ciekawy refren tej nowej kolendy. A słowa tego refrenu są takie. Pokój wam, zmęczeni ludzie. Jestem z wami, więc się już nie bójcie. Choć cierpienie jeszcze boli, świt nadchodzi. Pokój dobrej woli. Powtarzam to wam na progu Adwentu. Wam, ludziom, którzy idą na spotkanie z Księciem Pokoju, którzy światło betlejemskiego pokoju chcą mieć w sercu. Pokój wam, zmęczeni ludzie. Chrystus jest z wami, więc się nie bójcie. Choć cierpienie jeszcze boli, świt nastaje. Pokój dobrej woli. Przy wyjściu z kościoła jest jeszcze trochę takich małych książek. Jak nie mam co robić, to piszę książki. A widocznie często nie mam co robić teraz na emeryturze, bo tych książek napisałem już kilkadziesiąt. A jedna z ostatnich to właśnie ta, Praca nad sobą w duchu wiary. Książka prosta, 50 rozważań na zasadnicze tematy związane z naszą wiarą, ale taką pogłębioną, taką dojrzałą, wiarą, która nie jest tylko transparentem, ale która dotyka serca i przemienia serce. 7 zł to nawet paczka papierosów zdaje się więcej kosztuje, chociaż nie znam dokładnie tych cen, bo mnie to nie interesuje. Ale gdyby ktoś nie miał tych 7 zł dzisiaj, a tam by były jeszcze książki, bo już się prawie kończą, to niech weźmie. A ewentualnie jutro przyniesie należność, żebym ja za wielkiego długu nie miał. Tak bym chciał, żeby ta prosta książka trafiła do waszych domów, żebyście wy coś czytali już dzisiaj, w pierwszym dniu rekolekcji i potem przez Adwent, i potem wracali. Mogę się pochwalić, że te proste książki bardzo wielu ludziom przynoszą nadzieję, przynoszą radość, przynoszą sens życia, bo one są pełne Ewangelii i pełne tej prostoty ewangelicznej, którą nam na nowo przypomina papież Franciszek. Szczęść wam Boże.